Witam Was serdecznie na tym jakże śmiesznym kanale i dzisiaj jak co będą prezenty w MSP. No super, normalnie, genialnie. Dobra, żartuję. Witam Was, kochani, na tym kanale i dzisiaj będą prezenty w MSP. Hurra! Okej, idziemy. Dobra, lecimy. Coś niebieskiego. Bluza. Okej. Gdzie jest myszka tutaj? Przepraszam w ogóle za jak... Uuu, ej, ładne włoski! Serio. Naprawdę, piękne, dziękuję. Buty z listy, dziękuję. <laughs> Naprawdę, dziękuję. Naprawdę, naprawdę, nie wiem, jak mam dziękować wam za te przepiękne prezenty. Uuu, jak ładna bluza, naprawdę nie mogę. Dajcie mi takie przepiękne rzeczy, no.